Nabit, czytam książkę, ej, stoję. Jak cash biorę, ej. Yo, siemanko, z tej strony Olson Minutes i nagrywamy dzisiaj Bed Warsy. O, to jest fajne. Ale to nagramy, a potem nagramy to, i to inne takie. Bo tam to kurde w pięć sekund wygramy. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden wygraliśmy. Ale te, to możemy przegrać. Kto lubi pykać w Bedwarsy, ten ym, zostawia pięć łapek w górę. Jak będzie pięć łapek w górę, to da, to napiszę, to jak ktoś napisze, że lubi Bedwarsy, jak będzie pięć łapek w górę, to wszystkim komentarzom zostawię serducha. O, ty, to jest najgorsze. Dobra. Najpierw myk, myk. Myk, myk, myk. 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 Myk, myk, myk. Myk, myk. Myk, myk, myk. M- Jeszcze te. Jeszcze kolejny myk. Widzowie, next match. I teraz to gramy, bo, bo to jest łatwe. Znaczy nie łatwe, nawet trudne, ym, ale też nie, nie aż takie trudne. Takie idealne dla mnie. Oczekiwanie na graczy, a ile graczy jest? Jeden. Stefan, ty awkujesz? Wyrzuci mnie! Zakład osoba, że będzie odłączono od ten. O, od serwera. Albo nie, nie. Nie, dobra, żartowałem. Pa widzowie, myk, kurde. Ja wskoczę na to czerwone. Ym, to zostawiacie suba. Na to, to czerwone tam.
Blisko. Jeszcze kilka. Nie! Widzowie! Ale i tak zostawcie suba. Warto, ja polecam. Ja zostawiłem komuś suba i znalazłem pięć złotych na ulicy. Ja polecam i to bardzo. Szybko! O! Zostawiacie suba, lajka! Suba i lajka zostawiacie, mordo. Jak wskoczę na to, to zostawicie lajka. O! Dinozaur. Ej, słodki. Y, skrzynka. Widzowie, patrzcie na tego gościa. I jeszcze jedno autko. Hmm. Auteczko. Brum, brum. Zabudujcie to. A gdzie jest jakiś enchanting? To się kupuje enchanting? Bo ja już sam nie wiem.
Można przejść na chwilę? Można wrócić przed patelnią?
Mordo, ja chcę coś kupić. Zaklęcie. Tak, enchanting się kupuje. A to sobie przy okazji wezmę. Dobra, szybko, bo oni zaraz wezmą ten żelazo, gdzie jest. Dobra. No i git. Dobra, widzowie.
Szybko, szybko! Jest! Wygrałem tą bitwę! Szaka, szaka, bam, bam, szaka, szaka. Mordo, już nie wrócisz. Szybki powrót. Ty nie chodzisz z nami, wisz? Castorama da Mariocie. Pan Ramskow tam masz korkos. Zbrojka. Ty nie chodzisz z nami, dwisz. Odjąć siedem równa się pięćdziesiąt osiem milionów. Czy no co jest? siedem iron. Widzę, ile to dopiero siedem? Widzowie. Dobra, to nagrywamy jeszcze w ogóle zdążę z trzy rundki dobre zagrać. W ogóle tamten typek. Thank you. Ja mu to podjumam, nie? Golda ja sobie biorę. Ale frajer. To był błąd. Ała, moje słuchawki, ale... To był błąd i to wielki. To był błąd. Dobra, ja idę obudować dinozaura. Jeden. Dwa. Dinozaur jest fajny. Ja go lubię. <laughs> Nie. Chciałem mu, myślałem, że on ma jeszcze golta jednego. Chciałem mu podjumać. A za ile można sobie enchanting kupić? Proszę za jeden.
Idziesz zaraz do kąpania, kolego.
Cicho, bo film nagrywam.
Ty, odzywaj się trochę.
No dobra, film nagrywam.
Co mnie to obchodzi? Masz być wykąpany zaraz.
Jezu Chryste, no do cholery. Trudno, dobra. I tak to wrzucę. Ej! Stefan! Idź, leć tam.
Myju, myju, myju. Myju, myju, chodź.
No mama, kurde! To brzmi jak...
Niuniulku mój, myju, myju, chodź zrobimy. Puciu, puciu.
To brzmi jak... Kła myju, myju, to brzmi jak... <laughs>
Alunia zrobi myju, myju.
A, wpadka Wojana.
Ty, co ty zrobiłeś z, tym, z tymi skarpetami?
A co? Podkolonówki. Podkolanówki. Podko podkolanówki.
Czy ty się, dziecko, dobrze czujesz?
No wiek numer trzydzieści. E! Ty, czy ja se mogę?
Ojej.
Ojej.
Ojejku, jejku.
To jest... To jest...
Chodź do łazienki.
Nagrywam film! Za piętnaście minut. I nie przerywaj mi, proszę. Bo film nagrywam. To jest moja wpadka. Widzowie.
Oluniu, chodź, zrobimy myju, myju.
No mama!
Niuniu, puciu, puciu.
Ta puciu, kuciu, suciu, sruciu. <laughs> Małpę mamy na chacie! Dobra. Ja to załatwię, mordo. Hehehe. Ej! A co za gnój? Jak ja mu zaraz, kurczę, strzelę gągacza. Nie wiem, czy nie zginę. Dobra, nie zginąłem. Dobra, ja już wiem. Ty nie chodzisz z nami, dwisz. Bloki. trzydzieści będą, nie? Małpę na chacie mamy. Tata! Dzwoń na waterca! Dzwoń na schronisko, mamy małpkę. Małpa na chacie. Małpa nie chodzi z nami, dwisz. Mister Kwaty, ale Hiszpanii. Ja po co ja bym chciał zniszczyć moje łóżko? Po co ty byś chciał zniszczyć, kurczę, moje łóżko?
Uuu! Jeden B-team został zniszczony. No? Czy nasz? Nasz czy ich? Ich! Dobra. Lecimy. Na typków. Ty, po co jeszcze? Ja sobie jeszcze łuku nie kupiłem. Aha, bo trzy muszę mieć. Pyk, pyk, pyk. Chcę sobie bloki ten kupić. Ile to już trwa? siedemnaście minut. Dobra. Czerwona. Widzowie, ja jestem takim tępym, głupim deklem. Nie ma takiego głupszego, tępego dekla niż ja, ale przynajmniej... Ale przynajmniej coś tam zrobiłem, ale sam nie wiem co. Ej, ja chcę żelazko. <laughs> A co za debil! Ja, ja jestem potrzebującym. Downie. Najlepiej, żebyś spadł. Kurde, nie spadł.
Cholera, samolot, a zrobię sobie nim pętlę. Samolot w domu. Ale nie zrobiłem pętli. Ale go wezmę, bo jak ktoś zdepnie, to nie będzie już od kilku lat. Chciałem wam tylko powiedzieć, że kilka lat temu zrobiłem kupę. Ale jak zrobiłem kupę, to zrobiłem kupę, ale taką mocną, że już się nie dało wyczyścić kibla. A jak się nie dało wyczyścić kibla, to do teraz już się nie da. I to jest smutna historia. X D. Mam pięć manowów łapek durę i broni.
Idź do łazienki, Olek.
Jest, jak skończę nagrywać film.
Ja za chwilę idę spać.
No i co z tego? Ja skończę nagrywać film.
Ja nie będę się wtedy przejmowała. Czy ty...
Dobra, dobra, jak skończę nagrywać film.
Za pięć minut masz być w łazience.
Trudno. Może będę za dziesięć, może za piętnaście. Widzowie, e, sorry, to taka wpadka. <laughs> Przepraszam za moją mamę. Mama też zna za samą. Dobra, widzowie, siemano wszystkim. Yo. Yo, wpadajcie na kanał na piosenkę. Pa.